Hot.
Teraz moja kolej. Mam na imię Antek, mam 16 lat i to ja.
Piękny.
Gites.
Nawet git.
Niezły bycie.
Spoks.
To teraz ja mam na imię Alicja, mam 15 lat i to ja.
Ładna.
Mega śliczna.
Ładna.
Prześliczna.
Mega śliczna, znaczy ładna.
Co się stało? Gdzie są wszyscy?
Twój chłopak to Antek.
Co? Antek? Muszę go spytać, kto jest jego drugą połówką.
Szczęścia wam życzymy, Aurelia i Nikodem.
O, Alicja, gdzieś ty była?
Miałam losowanie, kto jest moją drugą połówką.
O, i kto nią jest?
Jeszcze nie jestem pewna. Antek, możemy iść na chwilę na psy?
Okej. No co tam, piękna?
Słuchaj, mam pytanie.